Duszone warzywa z dodatkiem ostrej papryczki, czosnku i ziół to pomysł na lekki obiad lub kolację. Dzięki dosyć krótkiemu duszeniu warzywa zachowują jędrność i soczystość. Pozostaje też ich smak i aromat. Przepis polecam do wypróbowania, a po inne zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Cebulę kroję w pół talarki. Przekładam ją do garnka z rozgrzaną oliwą. W paseczki kroję paprykę czerwoną i zieloną. Może też być żółta. Kolorowe danie jest jeszcze bardziej kuszące. Z papryczki chili wyjmuję pestki i kroję ją w drobną kostkę. Kilka pestek można dorzucić, ale wtedy duszonka będzie jeszcze bardziej pikantna. Kiedy cebula jest lekko zeszklona, do garnka dodaję pokrojone papryki i papryczkę chili. Teraz obraną cukinię kroję w półplasterki. Jeśli cukinia jest młoda, to może być w skórce. Na cieniutkie plasterki kroję też czosnek. Dodaję go do garnka. Wrzucam cukinię i wszystko mieszam. Warzywa doprawiam solą i sporą ilością świeżo mielonego pieprzu. Przykrywam je i duszę przez kilka minut. Chcę, aby warzywa pozostały dosyć jędrne. Na koniec warzywa doprawiam ziołami prowansalskimi i daję im jeszcze kilka minut, aby całość nabrała aromatu. Warzywa pachną wspaniale. Jem je lekko przestudzone, same lub z kawałkiem dobrego pieczywa. Mogą też być dodatkiem do ryb czy mięs. Polecam. A po inne przepisy zapraszam na www.talerzpokus.tv.